Nieruchomość w Grodzisku Mazowieckim poza urzekającym wnętrzem oferuje duży, przepiękny, zadaszony taras z meblami ogrodowymi, który pozwala na relaks, spotkania w gronie najbliższych, jak również pracę. Ten 150-metrowy dom posiada 30-metrowy salon, prawie 17-metrową w pełni wyposażoną kuchnię z jadalnią, WC oraz pomieszczenia gospodarcze, a na piętrze trzy wygodne pokoje i dużą łazienkę. Lokalizacja, funkcjonalność oraz niezwykle staranne wykończenie wnętrz z wysokiej klasy materiałów sprawia, że ten dom jest perełką nie tylko wśród okolicznej zabudowy. Jeśli szukasz nieruchomości, w której możesz żyć komfortowo, to miejsce w sercu Grodziska Mazowieckiego to dla Ciebie najlepszy adres.